Cześć, tu Erwin z Tatologii, a to GoPro Hero 7 White. Jedna z najbardziej pechowych kamerek akcji, ponieważ w roku wydania 2018 była najsłabszą kamerką z rodziny GoPro 7. Była wersja Silver, była wersja Black. Pół roku później na rynek kamerek akcji weszło DJI z Osmo Action, na co dość nerwowo zareagowało GoPro. Rok po premierze siódemki wyszła ósemka. Więc ta kamerka w ciągu roku zaliczyła spory zjazd cenowy. Obecnie używane egzemplarze można dostać za około 500 zł. Ja swój kupiłem w podobnej cenie, trochę ponad 500 zł. Nówkę sztukę zapakowaną od dziewczyny, która wygrała ją w jakimś konkursie. I możesz tej kamerce zrobić wszystkie te rzeczy, których boisz się zrobić swojemu flagowemu smartfonowi. Zanim przejdziemy do nudnych detali technicznych, zobaczcie mały weekendowy test rodzicielski, który przeprowadziłem ze swoimi synami. No to będzie test vlogowy z ręki. GoPro 7 nawet w wersji białej ma dźwięk lepszy niż czarna szóstka. Dodatkowo mikrofon jest umieszczony pod, więc łatwo go zatkać i słyszeć mniej. Tak można odetkać. Opuszczamy basen, zwijamy się stąd. Basen, jedyną zaletą, jaką lubiłem na Inflanckiej, lubię nadal, jest to, że posiada maszynę ze świeżymi sokami do wyciskania. Przy braku barku dawało to jakąkolwiek szansę na coś, nazwijmy to roboczo zdrowego, z dużą ilością fruktozy. Obecnie Inflancka dołączyła do basenów, które posiadają tylko jakiś automat wydający przekąski ze składem wołającym o pomstę do nieba. Ale w ogóle czemu ktoś czymś czego nie zrobi? Dużo basenów, na przykład większość na Woli, posiada takie rzeczy, <laughs> tam jak paluszki, batony. Generalnie nic w pełni odżywczego, nic zdrowego, tylko takie roboczo gówno. Dobra, nie będę się nakręcał. To był szybki test sfrustrowanego rodzica vlogującego. Widzieliście w świetle, widzieliście zatkanym mikrofonem, widzicie w cieniu. Pogoda jak na drugą połowę listopada jest fenomenalna. Uciekamy do parku.
Ta kamerka robi trzy rzeczy i ma naprawdę proste menu. Po pierwsze, kręci filmy w 30 i 60 klatkach na sekundę w Full HD. Dobra, nie dokładnie Full HD, ale zaraz do tego przejdziemy. Strzela fotki pojedyncze i serię 15 zdjęć, a także kręci timelapsy, które możemy ustawić statycznie albo chodzić z nimi i robić je z ręki, ponieważ kamerka ma bardzo dobrą stabilizację. Nie możemy zmienić kąta widzenia, zawsze mamy ultra szerokie rybie oko, więc dla zaawansowanych użytkowników to wszystko to są wady, ponieważ ta kamerka nie kręci prawdziwego slow motion 120, nie da się nic za bardzo pozmieniać, po prostu klikasz, ona robi zdjęcia albo robi filmy. I to, co dla profesjonalistów jest wadą, w przypadku wyjścia z dziećmi może być zaletą, ponieważ nie marnujemy czasu na ustawianie czegoś w menu, po prostu robimy fotki albo wideo. Kamerka kręci, tak jak powiedziałem, Full HD, kręci także 1440p i na początku kręciła tylko to, dopiero upload nowego software'u pozwala w ustawieniach wyższego rzędu zmienić z 1440p na Full HD. Natomiast jest to 1440p w formacie 4:3, więc jest to kwadrat, w który da się wpisać tylko Full HD, więc tam nie ma mowy o jakimś grubszym kadrowaniu poza góra-dół. Natomiast możemy stworzyć materiały trochę przyjaźniejsze na Facebooka czy na Instagrama. Dodatkowo 60 klatek na sekundę, tak jak powiedziałem, jest to takie trochę ściemnione slow motion. Prawdziwe filmowe slow motion to jest 100-120 klatek na sekundę, tu mamy tylko 60, więc jeśli będziemy odtwarzali nasz film w 24 klatkach na sekundę, wtedy zwolnimy sobie szybkość odtwarzania do 40% bez utraty jakości. Kiedy nasz film będzie miał 30 klatek na sekundę, wtedy to będzie tylko dwukrotny slow motion. I w przypadku naprawdę filmików jakichś szybszych akcji, to dwukrotne slow motion jest niewystarczające. Sama jakość Full HD nie jest na najwyższym poziomie, jest na niższym poziomie niż cała rodzina 7, ba, nawet jest na niższym poziomie niż GoPro Hero 6 Black, więc no cudów tutaj nie ma. Następna rzecz, stabilizacja obrazu. I tu jest bardzo fajnie. Moim zdaniem jest lepiej niż w GoPro Hero 6 Black, które miałem wcześniej. W zupełności wystarczy do kręcenia wideo z ręki. Wszystkie materiały zresztą, które widzicie w moim filmiku, są kręcone po prostu, kiedy trzymam kamerkę tak, bez żadnej klatki, bez żadnego statywu. Jeśli są jakieś stabilne, to po prostu ją stawiałem żeby chować ją szybko do kieszeni. Dźwięk jest dość dobry. Tak naprawdę największe usprawnienie dźwięku w kamerkach GoPro moim zdaniem nastąpiło między właśnie szóstą a siódmą generacją. Ósma generacja przeniosła mikrofon na przód kamerki. Jest lepszą kamerką do vlogowania. Zresztą w ogóle ósemka jest pozycjonowana jako kamerka już coraz mniej akcji, a coraz bardziej vlogerska dzięki tym wszystkim dodatkom, mikrofonowi z przodu i tak dalej, i tak dalej. Dźwięk z tej kamerki wystarczy w dość cichych warunkach domowych, czy w lesie, czy w jakimś niezatłoczonym miejscu, żeby spokojnie nagrać głos. Fotki. Strzelasz rybim okiem z pełną 10-megapikselową matrycą JPEGi. I to jest wszystko, co możesz osiągnąć tą kamerką. Nie są to na pewno główne zdjęcia z wakacji, one mogą uzupełnić, coś dodać, ewentualnie mieć jakieś ciekawe zastosowanie. W tym temacie na pewno z GoPro wygra Twój telefon w kieszeni. Jest tryb seryjny, 15 klatek na sekundę, kiedy chcemy uchwycić, jak nie wiem, ktoś wskakuje do wody, dziecko robi jakąś sztuczkę w skateparku. Dwie uwagi, musisz dobrze wyczuć, bo tam jest opóźnienie od wciśnięcia migawki do rozpoczęcia zdjęć seryjnych, jest pewne opóźnienie i musisz po prostu je wyczuć. Druga rzecz jest taka, że ten tryb potrafi zawiesić kamerkę i to jest duża wada, ale wrócę do tego za chwilę. Do baterii nie mamy dostępu, tak jak w innych kamerkach GoPro. Jedyne, co możemy zrobić, to otworzyć klapkę, gdzie mamy slot na kartę SD i port USB-C. Pojemność 1220 mAh wystarcza na 2 godziny, niespełna 2 godziny nagrywania wideo. Przez USB-C ładuje się ją do pełna w około 50 minut. Wodoodporność i generalnie odporność. Wiele osób miało zastrzeżenie, że szybka jest niewymienna, tak jak w 7 Black. Co ciekawe, rok później wydana ósemka już również ma niewymienną szybkę, więc masz feature z nowszej wersji. Do 10 metrów wodoszczelna, więc wystarcza na większość normalnych cywilnych basenów, kąpieliska, jeziora, morze, wszędzie możesz ją spokojnie zapakować tak jak stoi. Wstrząsoodporna, upadkooporna, można ją nawet kopnąć, spuścić ze zjeżdżalni. Czyli tak w skrócie można nawet dać ją dziecku i przeżyje to wszystko. No, finalnie GoPro wymyśliło kamerki akcji i siódemka ma większość tych feature'ów w sobie. Oczywiście, jeśli planujesz naprawdę hardkorowe zastosowania, warto nakleić jakąś, tak jak na ekran telefonu, dodatkową szybkę na obiektyw, są do kupienia, będzie na pewno kilka klas bezpieczniejszy. Kompatybilność z akcesoriami, ponieważ kształt jest ten sam co piątki, szóstki i siódemki, więc pasuje cała gama akcesoriów od GoPro, od firm trzecich, więc zamontujesz swojego White'a praktycznie do wszystkiego, co jesteś sobie w stanie wymyślić. Sterowanie głosem działa dość dobrze, jeśli mamy wyraźną angielską wymowę, co znowu w warunkach rodzicielskich wcale nie jest taką głupią opcją. Ostatnia rzecz z jakichś <laughs> z plusów czy z rzeczy technicznych, aplikacja mobilna. Warto ściągnąć, właściwie ściągnij na telefon aplikację mobilną, ponieważ jest potrzebna, żeby chociażby zupdate'ować software. Dodatkowo aplikacja mobilna GoPro, jak i druga aplikacja też od GoPro Quik, Pozwala na bardzo szybkie, automatyczne montowanie filmików i zdjęć w jakieś fajne, logiczne sekwencje od razu z wybraną muzyką i z układaniem filmu pod muzykę. To teraz wady, ponieważ jest ich niemało. Po pierwsze, te wszystkie tryby wideo i fotograficzne są bardzo ograniczone. Nie wyciągniesz z tej kamerki za wiele. Interfejs i zawieszanie się. Jak na obecne czasy, no to to menu w porównaniu zwłaszcza do flagowych smartfonów, no jest już ciut wolne i odrobinkę, może nawet toporne, ale to małe miki. Najgorszą rzeczą w tej kamerce jest wieszanie się. Zdjęcia seryjne bardzo łatwo mogą wywołać zawieszenie się kamerki, nawet z zupdate'owanym softem. Tego dnia, kiedy byliśmy rano na basenie, potem w parku, dwukrotnie zawiesiła mi się kamerka, ale tak totalnie, że musiałem bardzo długo wciskać przycisk <laughs> on-off, żeby się zresetowała. Po ponownym włączeniu trzeba było od nowa ustawić datę, godzinę. Można to zrobić z poziomu aplikacji, no ale wiecie, w warunkach polowych to po prostu dyskwalifikuje tą kamerkę do zastosowań profesjonalnych. Filmowcy, youtuberzy, sportowcy potrzebują sprzętu niezawodnego i White tutaj zsie. Naprawdę, jest to wielki obciach dla GoPro, ponieważ to było zaadresowane ponad rok temu i nic do tej pory z tym nie zrobili. Więc dla kogo jest ta kamerka? Nie dla profesjonalistów, więc jest to sprzęt amatorski i obecnie, tak naprawdę nie tak dawno od wydania, to jest plus naszej cywilizacji nadmiaru, za około 500 zł dostajesz fajną amatorską kamerkę point and shoot, dziecioodporną, mrozoodporną, możesz ją zabrać do basenu, do piaskownicy, w góry, na śnieg, gdziekolwiek sobie wymarzysz. Dać ją do obsługi małym dzieciom i w zasadzie po to ona jest. Na pewno bardzo urozmaici wszelkiego rodzaju materiały z wakacji, z wyjazdów, z różnych miejsc. Lepiej trochę zapisze nasze wspomnienia. I jeśli z przymrużeniem oka potraktujemy to jako sprzęt amatorski, to uważam, że w tej chwili na rynku jest to niezła opcja całkiem nowej kamery, high-endowej firmy z kilkoma high-endowymi feature'ami, całkiem sporą ilością wad, ale ja uważam, że warto. Dzięki serdeczne i do zobaczenia wkrótce.